Bartek, co powiesz mi o dzisiejszym spotkaniu, które wygraliście z Włochami?
No super, wygraliśmy. Cieszymy się ze zwycięstwa. Było naprawdę ciężkie, ale widać było w nas to zaangażowanie, tą wolę walki, każdy chciał wygrać. No i zrobiliśmy to.
Co było kluczem do zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu?
Charakter, który pokazaliśmy, wybroniliśmy dużo przewag Włochów, a dobrze je rozgrywają. W przewadze ta czwarta bramka też super. No zaangażowanie, charakterem to przechyliliśmy na swoją korzyść.
Twoja bramka się okazała tą zwycięską. Powiedz mi, jak to zrobiłeś, jak ten kick gdzieś wsadziłeś, bo powiem ci, że z powtórek niewiele tam można było wyhaczyć.
Kijem coś nie chce mi wpadać na tych mistrzostwach, więc z nogi wpadło.
Rozumiem. Teraz jeszcze dwa kroki pozostałe do tej wymarzonej elity. Powiedz, co trzeba zrobić, żeby ten cel osiągnąć.
Grać z takim samym zaangażowaniem jak wczoraj, jak z Wielką Brytanią, nic nie zmieniać, gramy swój hokej.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Gratulacje.